Materiał powstał dzięki wsparciu patronów. Dziękujemy wam i niechaj openingi dają wam wieczne szczęście.
Aloha widzę. Z tej strony Poke Odklejka. Jak tu mówią, J dwadzieścia trzy znowu nadaje. Słuchajcie, dzisiaj yy, krótko chcielibyśmy się pochwalić. To na razie odłożę na bok. Jakie łupy z Pokedeja żeśmy przynieśli. Powiem wam, że było no kozacko, naprawdę. Impreza mega udana. Brawa dla Basty za super organizację. E, ludzi bardzo dużo dopisało, bardzo fajny klimat, fajnie żeśmy się bawili, także mega super, mam nadzieję, że no my nic nie nagrywaliśmy, bo nie mieliśmy czasu nawet. Natomiast myślę, że Basta jak zwykle w tygodniu wrzuci jakiś filmik taki, co tam się działo fajnego. No było bogato, bogato. Yy, dużo fajnych ludzi, trochę nowych ludzi, także fajnie, że impreza jest jakaś tam rozpowszechniana i przychodzą też nowe osoby. Przyjeżdżają też ludzie z, z za Trójmiasta, także bardzo super. Tutaj pozdrowienia dla Alwinka, o którym za chwilę. I nie tylko zresztą. No to co, nie, nie przedłużam. Jak to może zacząć? Powiem wam, nie za bardzo, czekajcie. No dobra, jak już zepsułem, to będę jechał po kolei. Udało się. Junior wycyganił od pani, która przyszła do nas z dylematem, czy te karty syna są prawdziwe. Słuchajcie, yy, przyszła do Juniora, żeby Junior jej pomógł określić, czy te karty w ogóle są coś warte i tak dalej. Natomiast wpadła nam w oko karta Mewtwo'a. Tak jak widzicie, jest to S dziesięć B, czyli yy, Sword and Shield yy, Pokémon Go. I powiem wam, generalnie wpadliśmy na pomysł, żeby tą kartę odkupić. Ona jest w bardzo dobrym stanie. Dlaczego? Dlatego, że mamy problemy, żeby ją ściągnąć z Japonii. No jest cudeńko. Powiem wam, że ona jest dosyć taka, no przepłaciliśmy trochę za nią, ale patrząc na to, że ona tutaj malutki whitening ma, to generalnie ona jest w super stanie. Także stwierdziliśmy, że chętnie weźmiemy. Pani się zgodziła, młody dostał kasę, już teraz nie pamiętam ile, pięćdziesiąt albo siedemdziesiąt złotych chyba żeśmy dali za tą kartę. Czyli w sumie nie mało, ale stwierdziliśmy, że do kolekcji musimy ją mieć, bo generalnie był bardzo duży problem, jeżeli chodzi o, jest cały czas, jeżeli chodzi o dostępność. Trochę tych karcioszek żeśmy kupili, trochę żeśmy nawymieniali, trochę A R-ów, ale o tym w ogóle nie będę pokazywał, mówił, bo A R-y to A R-y na pewno znacie. Natomiast drugą kartą, do, która nam się trafiła do S V cztery A, którego też zbieramy, Shiny Treasure X, to jest ten Quaxly chyba. Ja tam tych Pokemonów nie do końca wszystkie kojarzę, także wybaczcie, jeżeli, jeżeli nie kumam. Kolejna karta do S V cztery A, którą udało się nie zdublować, bo tak powiem wam, że nawet nie miałem czasu, żeby w kolektora zajrzeć, czego mi tak de facto brakuje i brałem wszystkie jak leci z głowy.
Świnkę udało się też zdobyć i to wszystko tam po osiem dziesięć złotych, także taka, powiedziałbym, standardowa kwota. No i teraz jeszcze jedna karta do S V cztery A, no to już było trochę droższe, bo to jest Cassiopeia, czyli Penny trenerska. Karcioszka bardzo ładna, widać, że w dobrym stanie. Nic jej tu nie dolega. Jedna z takich trochę droższych kart. Nie pamiętam teraz, nie chcę strzelać z głowy, ale gdzieś koło stówki pewnie. No i udało się ją wyharatać, powiem wam. I ta kolekcja z Shiny Treasure kiedyś wam pokażemy. Ona już jest coraz, coraz lepsza, że tak powiem. Tu mamy jakąś kolejną kartę. A, to są karty do S V siedem, które siłą z rozpędu zbieramy, natomiast otwieraliśmy jednego boksa i pozbyliśmy się wszystkich E X-ów. W związku z tym, jak widziałem, że ktoś ma do S V siedem E X-a, no to po prostu brałem sobie za jakieś tam standardowe pieniądze albo wymienialiśmy. Tutaj jest chyba jeszcze druga pozycja do S V siedem. No, są karty, wiecie, nowe, koszulkowane od razu po wyjęciu, także bardzo spoko. No, trafiliśmy od chłopaków z kantorka, czyli noracollectibies. Pozdrawiamy chłopaki. Trafiliśmy C S R-a jednego, mieli akurat. Yy, to jest ten Blaziken chyba, tak? Czyli ten yy, S R, tylko że trenerski. Karta bardzo fajna, której nam brakowało. Niestety jest to druga edycja, tak jak widzicie, ma tutaj printline'a. Tym właśnie się charakteryzują drugie edycje, czyli te drugie reprinty, jak ja to mówię. Zasadniczo trzecie, bo jest wypust, pierwszy reprint i akurat w, w klimaksie był jeszcze jeden reprint, czyli były dwa reprinty po głównym wyjściu. No i niestety tam jedynki to jeszcze tak nie było źle, natomiast w dwójkach były właśnie printliny, natomiast powiem wam, że z tymi kartami jest generalnie już dosyć ciężko, żeby je dostać. No i złapaliśmy okazję, nie było to tanie, bo to też chyba gdzieś koło stówki pamiętam, żeśmy dali chłopakom, czy tam wymieniliśmy na coś. Ale karta jest w spoko stanie, widać, także oprócz tego printline'a nie ma się do czego doczepić. Zasiliła album, powiem wam. Bardzo się cieszę. No i mamy kolejną karcioszkę, też od Nory, czyli od chłopaków. Pikachu i Raichu, tak? Dobrze mówię? Nie wiem, czy dobrze widzę, czy Raichu i... Jezus Maria, ja to wam powiem, że... Powiem wam, że to już nie ogarniam czasami. Jest to karta stara, dlatego że to jest Sun and Moon dziesięć A, czyli to jest G G End taki secik, którego powiem wam, tego seta zbieramy.
To był pierwszy taki set najstarszy, który żeśmy kiedyś dorwali booster z Japonii. On był lekko zgnieciony. Natomiast wiedzieliśmy, że nawet jak on jest tak lekko zgnieciony, myślałem, że ona ma ryskę ta karta, ale nie, jest ładna. Eee, wiedzieliśmy, że nawet jak jest lekko narożnik zgnieciony, to boostery będą całe. Kupiliśmy go dosyć tanio, tego booster boxa. I tej karty tak strzelałem w ciemno, bo też nie sprawdzałem na kolektorze, bo za dużo ludzi było i nie było czasu. Wydawało mi się, że jej nie mamy i dobrze strzeliłem, że jej nie mamy, także fajny też zakup. No karta też już tania nie jest, tym bardziej, że bardzo ciężko je trafić te, z, z tej epoki w ogóle. No i dodatkowo jeszcze postaci, czyli Pokemony są mega sztosowe. Wydaje mi się, że chłopaki mieli jeszcze jedną kartę, którą wydawało mi się, że ja mam, jej nie wziąłem, będę musiał do nich zadzwonić, zapytać. No i tutaj już sprawy takie dziwne trochę bym powiedział, bo my angielskich kart raczej nie zbieramy. Natomiast mi się po, podej- powiem wam, że mi się podobają stare rewersy, szczególnie te właśnie e, e, prądowe, jak ja to mówię. I ta karta dodatkowo jeszcze jest e, z Pokémon League. A że nie była droga, ktoś ją zaproponował na wymianę za coś tam, ona jest w całkiem jeszcze przyzwoitym stanie, to stwierdziłem, że ona mi się po prostu podoba i to jest Oricorio, które lubię dosyć, jeżeli chodzi o Pokémony. Stwierdziłem, że jest ze stampem Pokémon League i to tym fajniejszym według mnie stampem, bo tym starszym, takim fajnym, świecącym. Stwierdziłem, że jest fajna, wezmę. Wezmę. Także to są nasze łupy. Jest tego troszkę, natomiast no jeszcze dostaliśmy tam trochę A R-ów, nawymienialiśmy w międzyczasie innych rzeczy, ale to są takie pomniejsze sprawy, które jak gdyby poszły do takich klaserów, wiecie, w których my tam cały czas działamy i mamy rzeczy na wymiankę. Natomiast y, jeszcze zaszczycił nas swoją obecnością mister Alvin, czyli powszechnie zwany Alwinek, pozdrawiamy serdecznie, który nam przywiózł trochę prezentów i teraz wam pokażę, jakich no oczywiście musieliśmy się zrewanżować, Dawid już miał dla niego przygotowane prezenty deckboxa całego, ale to może Alwinek się wypowie na ten temat. Ja tam miałem kopertkę z czymś tam, nie pamiętam już teraz, ale wiem, że jakąś kartę chyba chciał. Dostał jeszcze promo Pikacza, takie fajne. Natomiast Alwinek nas zaskoczył i przywiózł nam bardzo dużo prezentów, nad którymi długo pracował. Serdecznie dziękujemy za poświęcony czas. I tak jak widzicie tutaj, może nie będę wyciągał, to jest Tag Team, tylko że to jest chiński Tag Team. No ale generalnie Tag Team, bardzo fajny arcik. Także super karcioszka.
Drugą karcioszką wiadomo jest, yy, Alwinek jest trolem, więc dał mi slugmę też chińskiego. <laughs> Nie mógł się powstrzymać, ale to nie koniec, bo jeszcze w trakcie eventu my żeśmy załatwili mu Normana, którego on poszukiwał do deku, a Alwinek przyniósł dla starszego od węgla, żeby go strollować, Kangaskana oczywiście. <laughs> Jest łobuz. No i potem te jego paczki autorskie, że tak powiem. Siła, masa, moc, kiełbasa. Zajrzymy sobie do środka. No mega nas to ucieszyło. Super sprawa, że coś takiego przygotowałeś. Bardzo dziękujemy jeszcze raz. No i tu mamy też ze stampem z ligi Sabelka. Bardzo ładna karta. E, mamy Hawlucze. Ja tych setów nie rozróżniam, powiem wam, tylko to jest jak na pewno jakaś tam starsza chyba karta. Ja tego nie rozróżniam, także wybaczcie. Niektóre jeszcze pamiętam, ale niektórych już kompletnie nie pamiętam. No i to jest jakaś chyba yy, Made in Thailand, tak mi się wydaje, bo te znaczki takie... Mogę się mylić, to mnie poprawcie, co to za znaczki, bo nie śledziłem, ale wydaje mi się, że to tajska jakaś karta. No tam wbrew pozorom te poksy tam też są mocno powszechne. Weźmiemy sobie drugą paczuszkę. No trochę tych paczuszek jest, także ten film chwilkę potrwa. Musicie mi wybaczyć, no ale muszę wam pokazać, no, jakie prezenty żeśmy dostali od, od Alwinka. Eee, słuchajcie, no paczur, pa, Pecharunt, tak? Dobrze mówię. W promo z S V P. No kurde, fajna, bardzo ładne promo w ogóle, powiem wam. Naprawdę ładnie ta karta wygląda. Tak jak nie przypadam za, powiem wam, angielskimi, tak ta mi się podoba. Ta srebrna ramka Cosmo Holo, Cosmic Holo. Bardzo ładna karcioszka. Tutaj mamy Ice Cube'a, czyli Ice Cube'a, jak ja to mówię. Nie wiem, czy to jest Vivid, czy to nie jest Vivid. I to jest chyba, yy, to też jest Cosmic Holo. Mi się wydaje, że my tą kartę gdzieś kiedyś mieliśmy. Wydaje mi się, czekajcie, szukam Swirla, ale nie widzę. Wydaje mi się, że to jest karta chyba z jakiegoś blistera, ale mogę się mylić, także też dajcie znać w komentarzach. No i tutaj coś starszego. Pokepuff, ciasteczko. To pewnie dla mnie, bo ja jestem gruby. <laughs> To dla mnie, bo Junior, chyba że może dla Juniora, żeby trochę zgrubnął. Bardzo fajna paczka. Mamy kolejną pakę. Dzisiaj taki odcinek, wiecie, na chillu będzie sobie pooglądamy karcioszki, jakie żeśmy dostali. No te holo, powiem wam naprawdę, te Cosmic Holo to się nazywało chyba. Znaczy Cosmic Holo to chyba do końca jeszcze miało te gwiazdki. Natomiast no, generalnie te holo, ten rodzaj holo mi się bardzo podoba, jeżeli chodzi o, o karty. No tu mamy Manaphy.
Tu mamy Kufanta w wersji, kurczę, włoskiej, z tego co widzę chyba. Forza Queena. <laughs> Ale Kufancik, fajny arcik, w ogóle bardzo mi się podoba. No i jako trzecią mamy Gallade Spirit Link, też fajna jakaś starsza karcioszka, widać, że to jeszcze jest z tych, wiecie, ewolucji Mega, czyli do ewolucji Mega, to tam była epoka bodajże, nie chcę teraz strzelać, ale to chyba był przed Black and White'em jeszcze, nie? Chyba, tak mi się wydaje. Mogę się mylić, to dajcie znać w komentarzach, bo ja tych dokładnie tak tego wszystkiego nie kojarzę jeszcze, więc mogę się mylić. No mamy w następną paczkę, w następnej paczce przepiękna Altaria i tutaj powiem wam, akurat ta żółta ramka pasuje. Według mnie. No karta mi się mega podoba. W ogóle lubię tego Pokemona i lubię tą trenerkę. Tutaj mamy Reshirana, tak? Dobrze kojarzę? Jak nie, to albo Kyurema, już teraz mi się zawsze mylą, bo White Kyurem było coś takiego, ale wydaje mi się, że to jest Reshiram na dwudziestopięciolecie. Karta japońska, mamy ją w, w swoim albumie, natomiast przygarniamy kopię, super się cieszymy z tego. No i mamy Kragunka, to jest karta promo, tak jak widać, czyli Sword and Shield jakiś tam promo gdzieś tam wyszło. My tak do końca mówię, nie wiem w których setach, gdzie to powychodziło, czy to były jakieś blistry specjalne, takie trójpaki, bo to tam w różnych rzeczach wychodziło. Także możecie dać w, znać w komentarzach, jak wiecie, gdzie to wyszło i w czym to wyszło dokładnie. Także tych paczuszek nam, no, zaskoczył nas Alwinek, przywiózł nam mega dużo tego. Zobaczcie, jeszcze kolejna. No musicie, musicie dzisiaj wytrzymać ten odcinek, naprawdę jest bardzo fajny, uważam zresztą. Tutaj mamy Dedenkę e, z podziękowaniami specjalnie. Alwinek nam tłumaczył, że to jest właśnie ze stampem thank you. No kurczę, no powiem wam naprawdę, karta cudo. W ogóle lubię Dedenę, to już mówiłem ostatnio przy okazji dropnięcia jej z S V jeden A japońskiego, w tym a la Shiny Full Arcie. Lubię Dedenkę. Tutaj jest w rewersie, jest ze stampem tym z ligi i jeszcze z drugim stampem thank you, także bardzo my thank you, Alwinek, bardzo dziękujemy. Tutaj jest yy, druga Dedenka, ona też chyba była gdzieś tam promo, dokładnie jest tam promo. Wydaje mi się, że ona była w, yy, w tych yy, s-, takich paczkach Shining Fates, ale mogę się mylić, bo coś tam żeśmy kiedyś otwierali, wydaje mi się, że tam była Dedenka. No i Persian, yy, też lubię Persjana, przypomniał mi się od razu ten art w oknie, ten z tych ostatnich setów japońskich, bardzo fajny. No i też wersja ciekawa, bo wersja y, włoska. Także powiem wam, to jest następna paczka. Oczywiście te paczki customowe Z fajnymi naklejkami, fajnie wymyślone. Także Alwinek się wykazał naprawdę, kurczę, mega kreatywnością. Bardzo dziękujemy raz jeszcze. No i tutaj się zaczynają już totalne sztosy, patrzcie. Tratrum z O T P dwa tysiące dwudziestego trzeciego z Łodzi, z mistrzostw. Kurczę, powiem wam, no nie wiem, czy masz więcej tych kart customowych, ale bardzo dziękujemy za ten prezencik. No będzie nam zawsze ciebie przypominał. Super sprawa, coś takiego w kolekcji. Tutaj jest też czajnik, jak ja to mówię, czajnik z, ze stampem i też ze znaczkiem thank you. Kolejna taka karta, naprawdę fajne te karty są, powiem wam, tak jak wiecie, tak jak tych zwykłych, nie przepadam za tymi zwykłymi angielskimi kartami, tak tutaj te takie specyficzne, czyli z ligi, z jakimiś stampami i różnymi z innymi alternatywnymi artami, bardzo mi się podobają te karty angielskie. No i tutaj Ninja, to wiadomo, tutaj Alwinek pije zapewne do Juniora. <laughs> Bardzo fajny customowy paczek. Kurczę, tego żeśmy tyle dostali, mówię wam, że aż nam było głupio, aż tyle prezentów dostać. Kolejna paczka. Miał być krótki film, a to widzę będzie... O! Jeszcze trochę tego jest. No i tutaj mamy znowu z O T P jakąś karcioszkę, Rowleta. Też bardzo fajna karta. Kurczę, te customy nawet powiem wam fajnie zrobili. Tutaj mamy Sun, Sun and Moon to jakieś jest, ale to, to jest P dwa, to jest, nie wiem, czy to jakieś promo jest na pewno, bo to jest w, w odwrotnym rewersie, jak ja to mówię. Eee, ten piesio, czyli tam nie Granbull, tylko ta mniejsza ewolucja, ja teraz nie pamiętam, jak on tam się zwie. No i tutaj mamy bardzo fajnego Sabelka. Też chyba kar-, karta starsza, z tego co widzę. Mówię, tych edycji, tych znaczków ja nie do końca kojarzę, powiem wam te znaczki, także musicie mi wybaczyć te kody setów tych starych jeszcze, co się skończyły w Sword and Shieldzie, bo teraz to są skróty wyrazowe, że tak powiem, od setów, więc można to rozkminić. Natomiast to był chyba Brilliant Stars, jeżeli dobrze pamiętam. Tu mamy Dedenę, to widać, że przewodnim tematem, y, tych paczek była Dedenka, którą ja zresztą lubię bardzo. Jak już mówiłem, no tu mamy kartę Sztos, Machopik, stary, stary, ale jary, no karta już swoje przeżyła, ale jednak to jest fajny prezent i fajna pamiątka. No i Eevee chyba z tych ostatnich setów, ale powiem wam, że naprawdę bardzo ładny arcik. Bardzo mi się podoba ta Eevee.
Także następna paczka. No jeszcze kilka zostało, także już powoli zbliżamy się do końca. Tu mamy kolejną paczuszkę. Już widzę, że tutaj na początku jest Toxtricity, który był bodajże chyba w jakiejś puszce z, z Celebrations, jak dobrze pamiętam, czyli na dwudziestopięciolecie. Tu też jest te specyficzne holo. Gdzieś powiem wam, że chyba jeszcze tą kartę mamy odłożoną jako w takim, w takim boksie z promkami. Escape Rope tutaj ze znaczkiem, widzicie? I y, też jakaś chyba tajska filiżanka, nie? Czyli mini czajnik, jak ja to mówię. <laughs> Ale generalnie fajne te karty. No i zbliżamy się powolutku do końca, tak jak mówiłem. Mamy przedostatnią paczkę, w zasadzie ostatnią paczkę, bo ostatnia jest inna karta jeszcze. No i tu mamy S M, czyli Sun and Moon, japoński. Karta starsza, holo. Zobaczcie, jak te holo wygląda. No kurczę, teraz wam tak dobrze nie, nie pokażę, natomiast ono jest mega fajne, te holo z Sun and Moona. Bardzo fajnie to wygląda. Mamy Ratatę starą. Też bardzo fajna karta. I jako trzecia w pięknym arcie mamy tego Smergla, chyba on się nazywa, tak? Dobrze pamiętam? Śmie- Smergiel, czyli ma smergla oczy, wiadomo, jak to każdy Pokémon, coś tam bierze, ale kolorki bardzo ładne na tej, na tej karcie i to jest właśnie teraz, nie wiem, to chyba karta japońska, nie? C S cztery B C, choroba, powiem wam, że nie kojarzę. Tak trochę japońsko wygląda, ale ręki sobie obciąć nie dam. W każdym razie karta, nie, to jest karta chyba chińska, bo jest niebieski back. Koreańska raczej nie, bo tam by było dużo bałwanków, jak ja to mówię. No i na koniec jeszcze yy, dostaliśmy Pikacza, to znaczy dostaliśmy go na początku, ale na koniec wam pokazuję. Z Championshipów dwadzieścia cztery z razem z Mewtwo'em. Mam tą wersję japońską, także bardzo fajnie, yy, że teraz będę miał wersję jeszcze angielską. No karta w folijce, także nowa. Super sprawa, uważam. Dobrze mieć w kolekcji zawsze z każdych stampów, z, wiecie, z mistrzostw jakichś, czy z zawodów, czegokolwiek, to dobrze mieć, bo potem te stampy są dużo warte. Pomimo, że to jest basic, ale mimo wszystko. Także zobaczcie, jak to się prezentuje. Tych karcioszek było, jest mega dużo, dzięki Alwinkowi przede wszystkim. Jeszcze raz mega dzięki dla Ciebie i mam nadzieję, że widzimy się w październiku na naszym Pokedayu u nas w Trójmieście. Wszystkich chętnych zapraszamy oczywiście. Powiem Wam, że spaliliśmy bardzo dużo boosterków.
Na koniec z tymi hardkorami, którzy siedzieli z nami do końca, otwieraliśmy jeszcze dwa boksy Scarlet Violet i jeden S, to był ten Scar- Scarlet. Otwieraliśmy, także wspólnie, no tam było mega dużo fajnych dropów, dużo paczek, dużo mystery packów. Bawiliśmy się naprawdę super. Bardzo dobra organizacja, tu jeszcze raz wielkie podziękowania dla Basty, który naprawdę robił robotę dobrą i będzie robił do, dobrą robotę, bo widać, że to też jest pasjonat. E, ludzie bardzo spoko, żadnych dziwnych nie stwierdziliśmy incydentów, że ktoś coś tam próbował, wiecie, wychachmęcić. Także było bardzo fajnie. Całe rodzinki, tutaj pozdrawiam jeszcze widzów, z którymi udało się troszeczkę biznesów zrobić fajnych, zamianek. Oraz rodzinkę z Torunia, z którą też żeśmy troszeczkę tam <laughs> powymieniali kart. Fajnie, że ludzie z, spoza Trójmiasta też przyjeżdżają. Być może bolejemy, że nie macie takich imprez u siebie na miejscu, natomiast oczywiście zawsze miło was będzie widzieć w Trójmieście. No i liczę na dalsze jakieś owocne wymiany. Myślę, że impreza będzie cykliczna, czyli pewnie w październiku będziemy mieli kolejną odsłonę Pokedaya. Musimy poczekać jeszcze na hasło od Basty, kiedy to dokładnie będzie, ale myślę, że teraz do końca roku co miesiąc cyklicznie, bo tam jest i turniej Pokémon Go, jako sta- stałe wpisany w ramy programowe, jest tam granie w planszówkę bodajże chyba od Ravensburgera, mogę się mylić co do firmy, natomiast jest planszówka jakaś tam Pokémon Labirynt czy coś takiego i wiem, że tam też trochę ludzi grało. To są stałe punkty programu, jest yy, konkurs na cosplay, to też już stały punkt programu. Fajne nagrody, na wejściu czekają boosterki, tam wprawdzie wejściówka jest dwadzieścia złotych, natomiast jest paczuszka dla każdego, tam widziałem, że Basta chyba jakieś gadżety wkłada plus boosterek. Z boosterków też fajnie dropi, tam widziałem, że parę osób fajne rzeczy wydropiło. Także powiem wam, że pod tym względem jest organizacyjnym i w ogóle przebieg, przebieg imprezy jest mega świetny. Czas bardzo szybko leci, bo bardzo dużo ludzi, bardzo dużo ludzi, bardzo dużo się dzieje przede wszystkim. Cały czas są jakieś trady, wymiany. Widziałem, Alwinek chwalił się, że siedemdziesiąt kart do, do bindera dostał, także gratulacje, widziałem, że tam twardo tradowałeś, żeście siedzieli <laughs> obok nas i tam tradowali. No ogólnie bardzo fajna impreza, polecam. Jeżeli ktoś ma, nie ma tak strasznie daleko do Trójmiasta, to zapraszamy w październiku.
Bawimy się, yy, Pokedaya nie odpuszczamy, jeżeli damy radę, to oczywiście jesteśmy na każdym. No i co widzę? Do zobaczenia, mam nadzieję, że może jeszcze w tym tygodniu coś się uda tam może otworzyć albo jakiś materiał zrobić, jak czas pozwoli. Jak nie, no to widzimy się w przyszłości albo ostatecznie na ostatnim live'ie, czyli dwudziestego bodajże dziewiątego września w niedzielę, jak zwykle o szesnastej. Bawimy się, aż wypalimy wszystko, co mamy do wypalenia, <laughs> wtedy aktualnie na miejscu. Dajcie znać, czy byście chcieli jakieś mystery packi z Japonii, czy nasze mystery packi. Znaczy pewnie my i tak będziemy mieli i to, i to, ale w komentarzach możecie napisać, co tam, jak to widzicie. Ja na pewno będą jeszcze jakieś boksy. Także na dzisiaj się żegnam. Jeszcze raz powiem, że Pokeday był super. Dzięki jeszcze raz dla Basty za organizację świetnego eventa. Udało się naprawdę, pomimo że wiecie, tam większość ludzi zajmuje się angielskimi kartami, to mimo wszystko udało się trochę tych japońskich kart dostać. O dziwo, świadomość jest coraz większa, coraz więcej ludzi do nas przychodzi i pyta o japońskie karty i szuka w ogóle japońskich kart. Niektórzy nawet mieli listy całe, co potrzebują. Także z nimi jesteśmy na łączach, bo będziemy niektórym tam już wiem, że będziemy ściągać jakieś karty właśnie na zamówienie. Jakbyście chcieli też jakieś japońskie karty, to piszcie do nas na maila, na pewno wam to załatwimy. I co? Przydługi wywód, ale było warto moim zdaniem. Yy, zapraszamy na następne materiały, na następnego Pokedeja. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia.